Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w strzelaniu do celu moim gunem. Ładujemy, odległość jest półtora metra na razie. Z jakiej strzelam? Strzeliłem w dziesiątkę. Pokażę wam, bo ta... Wow! Bo ta setka jest skądś indziej. Ale tak to w dychę teraz strzeliłem, więc widać. Ustawiamy kolejny strzał. Teraz jest strzał z raz dwóch metrów. Już się przewróciła. Strzeliłem po między pięćdziesiąt a dwadzieścia. Kolejny strzał. Teraz on jest z raz, dwa, trzech metrów. I sprawdzamy, gdzie trafiłem. O, w jedynkę. W jedynkę, no niech to. Coś źle mi wychodzi to strzelanie. Przed chwilą z koleżanką strzelałem i jakoś lepiej. Teraz jest trzy i pół metra. Najdalej, najdalej jak się da strzelam. Zobaczymy, bo aż się przewróciło. O, w zero. O, licho coś nam to idzie. Licho, licho. Teraz pół metra. Zobaczymy, czy trafię w setkę. No niech to. W pięćdziesiątkę. W setkę nie umiem trafić. Kulki mam. Takie o. Chyba one są chyba metalowe czy plastikowe, nie wiem. Nie wiem, nie chce mi się sprawdzać. czternaście kul się mieści. Maksymalna pojemność to jest od czternastu do piętnastu. Choć nie chcę, żeby mi się pistolet zaciął, więc dam czternaście. czternaście kul, czternaście. trzynaście. I ostatnia kula. czternaście, pełny magazynek. Pistolet bez magazynka się spoko prezentuje. Pistolet z magazynkiem. Ładowanie go jest takie trochę ciężko. Dobra. Strzelamy z dwóch metrów.
No, w jedynkę, w jedynkę, muszę wam powiedzieć. Drugi, trochę dalsza odległość. Dalej w jedynkę. A już jest trochę kulek. Dlatego wybrałem taki cel, że mogę sobie kulki w każdej chwili wziąć. Po prostu nie chcę stracić kulek, bo mam mało. Mam tylko pięćset kulek. A ja dużo strzelam nim. Mam pewnie jeszcze czterysta, no. Ustaw się! Okej, jest. Strzelamy z maksymalnej odległości. O, widzę, że już lepiej mi poszło. No, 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 pięćdziesiątka. Perfekto. Perfekt. Muszę wam powiedzieć. Pięćdziesiątkę mi się udało. Jestem pod wielkim wrażeniem, że z maksymalnej odległości kolejny raz strzeliłem. No, setka. Patrzcie, patrzcie, setka, setka. O mój Boże. Moment. Moment, bo mi tutaj wszystko spada. Mm. Dobra. Ładowanie. Teraz z klęku. O! Całkiem dobrze już. Pięćdziesiątka? Znowu pięćdziesiątka, no. Kurde, no. Jakiego ja mam pecha. Jak chcecie więcej takich, żeby więcej strzelania z pistoletu, to piszcie w komentarzach. Ja tutaj dalej strzelam. Z położenia się. O kurde, to jest wysoko. Trafiłem! Trafiłem! To jest wysokość jakiegoś metra. To jest na wysokości metra, metra dziesięciu. Nie wiem, gdzie trafiłem, ale gdzieś trafiłem. Wy mi powiedzcie gdzie, bo to już ma wiele dziur. I po prostu, no... Pobrało kulkę chyba. Kolejny strzał trafiony. Nie wiem, już nie będę wam mówił gdzie, bo po prostu nie wiem. Przyznam się. Nie wiem.
Bardzo dobry strzał. Widzę, że no już coraz lepiej strzelam do celów. Później zrobię tak. Następny odcinek będzie już bardziej lepszy, że lepszy będzie, bo nie będę musiał poprawiać tego ciągle. No i ciągle mi się to nie będzie przewracać, jak teraz. Strzelam teraz z... Mamy na to z hmm, pozycji stojącej. Lekki odrzut ma. To muszę powiedzieć, że lekki odrzut ta broń ma. Nie trafiłem prawie w ogóle chyba teraz. Tak, nie trafiłem w ogóle. Leciutki odrzut ma ta broń, ale mam zamiar kupić lepszą. Ile jeszcze kul? Jeszcze mam cztery kule plus jedna załadowana. Nie trafiłem! Superowo! Nie trafiłem w ogóle, no bardzo świetnie, Łukasz. Z zamkniętymi oczami. Znowu nie trafiłem! Trudno. Strzelam do góry nogami. Trafiłem! Nagrywam, mama. Trafiłem w dwudziestkę. Widać bardzo wielką dziurę. Jeszcze mam cztery strzały, bo trzy w magazynku, jeden normalnie. Teraz na chwilę będzie przerwa, bo mama weszła i po prostu musiałem poczekać, bo nie chciałem, żeby mama oberwała z pistoletu. Trafiłem! Bardzo dobrze! Nie wiem w co. Zobaczcie sobie. Następny filmik pojawi się dzisiaj też. Kurde, aż się plansza przewróciła. Już nagrywam to osiem minut. Skończę ten magazynek i... No... Koniec filmiku, no. Koniec kul. Więc ja z wami się żegnam. Ja z wami się żegnam, no bo nic więcej nie ma do pokazywania. Trafiłem dwa razy w setkę. No więc do subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie, a będzie wam dane, więc do zobaczenia i pa w następnym odcinku ze strzelaniem. Nara!